Często jest tak, że produkt jest dobrze opisany, a jest zafałszowany, czyli to, co jest napisane, nie do końca zgadza się z tym, co jest w środku. Ale to są już sytuacje, w których nie da się edukować konsumentów, to są sytuacje dla urzędowej kontroli żywności, do być może zwiększenia kar, jeżeli to zjawisko postępuje, do uściślenia tej kontroli, tak żeby wyeliminować nieuczciwych producentów, ponieważ to fałszowanie żywności, z którym no nie ma co ukrywać, mamy do czynienia w Polsce, jak również w innych krajach Unii Europejskiej, uderza przede wszystkim w konsumentów, bo są oszukiwani, ale również uderza w uczciwych producentów, bo oni przegrywają konkurencję, tak? Ten, kto fałszuje produkt, zazwyczaj sprzedaje go po niższej cenie. W związku z tym ten uczciwy, który użył wszystkiego tak jak trzeba, przegrywa tą konkurencję na półce, no i to jest bardzo złe zjawisko. My jako Federacja Producentów jesteśmy za tym, żeby kary były jak najbardziej surowe, żeby te sankcje były bardzo poważne, żeby nie powtarzały się sytuacje takie jak chociażby z solą czy z suszem jajecznym. Nawet wnioskujemy o to, że być może powinno się powołać specjalną policję żywieniową, tak jak we Włoszech, która zajęłaby się ściganiem przestępstw w obrębie produkcji żywności. Okazuje się, że niestety Polacy niezbyt chętnie czytają te opakowania. Praktycznie niecałe 30% Polaków w ogóle czyta, co jest na opakowaniach, a połowa z tego w ogóle rozumie, co tam jest napisane. To są bardzo złe statystyki, bo one też powodują potem duży dyskomfort wśród konsumentów. Tak? Oni są zawiedzeni, no kupiliśmy to, a to jest zupełnie co innego. To nie jest tak, jak myśleliśmy. To również powoduje, że produkty dobrej jakości często przegrywają z produktami niższej jakości, tańszymi. Chcielibyśmy to zmienić. Chcielibyśmy, żeby konsumenci potrafili rozpoznać jakość produktu, czytając opakowanie i potrafili podjąć świadomą decyzję. Kupuję coś bardzo taniego, ale wiem, co to jest. Kupuję coś droższego, ale wiem też, za co płacę.